Jesteśmy tuż po wręczeniu nagród w Mistrzostwach Stylizacji Rzęs metodą objętościową. Bardzo się cieszę. Zwyciężczynią mistrzostw została Aneta Mucha-Sadowska. Serdecznie gratuluję. <laughs> Jak pani się czuje jako mistrzyni Polski?
Znaczy powiem szczerze, że jestem zaskoczona totalnie. Jadąc tutaj w tamtym roku, to były moje pierwsze starty z niecałym rokiem doświadczenia. No nie udało się, wtedy było czwarte, piąte miejsce, teraz jestem w granicach ponad 2 lata w rzęsach, to jest tylko i aż, można powiedzieć, i jest pierwsze miejsce, dla mnie coś wielkiego.
A jak w takim razie zaczęła się pani przygoda z stylizacją?
Pracowałam w księgowości, siedziałam tam troszeczkę, kilka lat można powiedzieć. Pojechałam na pierwsze szkolenie z 1 do 1, to była u Zosi Jasińskiej. Pamiętam jak dziś i po szkoleniu, później było drugie szkolenie Alerio i zostałam w rzęsach, po prostu zakochałam się. To była moja pasja, w końcu robię to, co lubię, sprawia mi przyjemność, po prostu.
A czy ktoś był inspiracją do tej zmiany zawodu? Czy to tak samo przyszło?
Zawsze interesowała mnie kosmetologia. Pamiętam, jak szłam na studia, rodzice tak mówili, że dziecko, no jednak może zawód jakiś, który będzie potrzebny, wybrałam ekonomię. No jednak nie. Wróciłam gdzieś do tego, co mnie pasjonuje po prostu, kosmetyka.
Czy było coś trudnego w przygotowaniach do mistrzostw? Jak przebiegały te przygotowania?
Na pewno to jest ciężkie pod względem, że inaczej pracujemy w salonach, inaczej pracujemy na mistrzostwach. Troszeczkę stresu. W zeszłym roku był ten stres już kilka dni przed. W tym roku powiedziałabym, że do wczoraj go w ogóle nie było. Natomiast dzisiaj rano już się zaczął. Ale jednak się udało.
To też w takim razie jest pani pierwszy taki konkurs w ogólnopolskim wymiarze, no i o wymiarze międzynarodowym, bo jako mistrzyni jedzie pani do Monachium reprezentować Polskę na mistrzostwach przedłużania rzęs.
Aż taki wyczyn pierwszy, natomiast pierwsze moje mistrzostwa były w zeszłym roku na Amber. To było u Grażyny Kleby, tam udało mi się zdobyć wtedy pierwsze miejsce w Light Volume oraz w liftingu drugie miejsce w ekspertach, co już jest to najwyższa kategoria, także super.
A która metoda przedłużania rzęs, stylizacji najbardziej pani leży?
Myślę, że light volume, w ogóle lekkie objętości są moją pasją i ja lubię naturalne efekty, nie lubię. Jak widać, najpierw rzęsy, a nie twarz. U mnie jest odwrotnie. Najpierw ma być buźka, a rzęsy mają być dodatkiem.
Wspaniale, gratuluję w takim razie jeszcze raz od całego zespołu Beauty Forum i życzę dużo sukcesów zawodowych.
Dziękuję serdecznie, dziękuję serdecznie jeszcze raz. Dziękuję.